Dzień dobry, witam w kolejnym materiale. Dzisiaj pokażę Państwu, jak w sposób prosty, szybki delegować swoje uprawnienia, swoje role do innej osoby. Kiedy może się to przydać? Wakacje, urlop, czyli ten najlepszy przypadek. Jakieś zwolnienie lekarskie, jakaś nieobecność. To jest naprawdę przydatne. Spójrzmy, jakie role ma obecnie użytkownik CEO Monika, bo na nią będziemy swoje uprawnienia delegować. Ma takie tutaj role CEO, pracownik, faktury. Zapamiętajmy ten ekran, Państwo będą mogli sobie cofnąć, ale zapamiętajmy ten ekran. Przechodzimy w prawym górnym rogu. Mamy tutaj naszą ikonę użytkownika. Przyciskamy w profil. Otwieramy zakładkę Delegacja uprawnień. I tu dzieje się cała magia. Wybieramy użytkownika, na którego chcemy te nasze role przepisać. Jest to CEO Monika. Wybieramy zakres dat. Może być ostatnie 7 dni, ten tydzień. Tu mamy takie podpowiedzi. Możemy też tutaj ręcznie tą datę, prawda, zaznaczyć od dzisiaj do jutra. Ja zaznaczę po prostu dziś. I teraz musimy wybrać, jakie role. Tu w tej lewej tabelce mamy podpisane Twoje role, czyli użytkownika role, na których jesteśmy zalogowani, czyli nasze role. I rozszerzmy sobie biznes. Możemy wszystkie role biznesowe na przykład temu użytkownikowi oddać na ten czas, zakres dat, czyli na dzisiaj, lub możemy zaznaczyć wszystkie, odznaczyć wszystkie i na przykład jedną konkretną, na przykład admin Simply Mobile. Ja CEO Monice oddam wszystko, co mam biznesowo, wszystko, a niech ma. Zaznaczyłem rolę, zaznaczyłem zakres dat, wybrałem użytkownika. Jedyne, co pozostaje mi, to delegować uprawnienia. I teraz przyciskam deleguj uprawnienia. W moje delegacje pojawił się tutaj wpis, że dzisiaj zastępcą moim jest CEO Monika. Przejdźmy na tego użytkownika. Mówiłem Państwu, żeby zapamiętać ten ekran roli, bo teraz jest on dużo inny, jest pełniejszy. CEO Monika przejęła moje role. Oddałem jej, jest dzisiaj adminem.
Tak to właśnie działa. Jak to anulować? Albo poczekać do północy, czego no teraz na filmie nie będziemy robić, albo po prostu przyjść z powrotem tu, gdzie byliśmy, czyli prawa górna strona, ikona użytkownika, profil, delegacja uprawnień. Przyciskamy w czerwoną ikonę śmietnika. Czy jesteśmy pewni? No jesteśmy. Przyciskamy tak. I teraz jak już wrócimy na CEO Monikę, to tych roli już będzie troszeczkę mniej. No ubyło. Ubyło, nie ma. Zabraliśmy. Czy to działa tylko w obrębie ról? Nie. Jeżeli na przykład ten użytkownik, na który deleguję uprawnienia, miał jakieś dokumenty do akceptacji, był gdzieś na liście do akceptacyjnej, to my też przejmujemy te dokumenty. Możemy to sobie w prostych słowach powiedzieć, że przejmujemy po prostu pracę innego użytkownika, czyli po prostu zastępujemy go. Jesteśmy na zastępstwie. I tyle. Dziękuję serdecznie Państwu i słyszymy się przy następnej okazji. Dziękuję.